Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku mojego vloga będziemy testować, uwaga, uwaga, kiśle serii Shrek. Mamy tutaj trzy smaki, zaraz wam pokażę każdy po kolei. Tutaj nie będzie widać tego za dobrze na kamerze, ale ten jest taki mega zielony, bo żeby był jak Shrek. W każdym razie, najpierw pokażę wam smaki, które dzisiaj mamy na ostrzał. W kolejności od tego do tego, od mojej lewej do prawej, czyli u was będzie chyba na odwrót. Najpierw mamy tutaj Shrek kisiel smak ogr ogrodowe owoce. O, widzicie, jest słowo ogr, to znaczy, że będzie dobre. Drugi smak to jest kisiel mango, mamy tutaj Shreka i Fionę. Jest to chujowe z jednego powodu, ponieważ nie ma żadnej tutaj gry słownej na temat słowa ogr. Jest po prostu mango. To nie ma sensu. To moja koszulka. I ostatni kisiel, jaki mamy na celowniku, to jest bardzo fajny kisiel. Tu mamy osła i Shreka i to jest winogr, ono i jabłko. Widzicie? Znowu mamy słowo klucz ogr. Więc no niestety smak z Fioną mnie lekko rozczarował, ale to ogółem jak postać Fiony w filmach Shreka. Tutaj jeszcze dodam, że mamy kota, osła i Shreka, co sugeruje nam, że ten smak będzie po prostu najlepszy. Dobrze, przechodzimy do recenzji smaków. Od którego zaczynamy? Tak jak powiedziałem, zaczniemy od czerwonego. Ja mam tutaj w ogóle żywą widownię, która się na mnie bardzo teraz patrzy, jak patrzy się na mnie w tym momencie. Przyznam, bardzo dobry. Wiedziałem, że ten będzie najlepszy. Ogrodowe owoce, no nie rozczarował mnie smak, bo znam już ten smak całkiem dobrze, ale mimo wszystko naprawdę jest wyborny. Mamy tutaj też Blago. Blago nigdy nie próbował kiślu, ale się nie zgodził, żebym go nagrał, więc no nie będzie żywej reakcji Blago na kisiel. Ale chcesz spróbować kiślu? Nie będziesz na filmiku. Just take a spoon and eat it. Blago to jest bułgarski chłopak Kingi, a Kinga to jest koleżanka Zuzi z Ostrowa. Szybki update. Good, bad?
Weird, weird texture.
Kinda alright.
What?
Kinda alright.
Alright, okay. Dobrze. Na drugi strzał mamy mango. No i ja szczerze nie mam za wysokich oczekiwań co do tego smaku. Wyroby o smaku mango kiślowe rzadko są dobre, ale sprawdźmy, może ten zmieni moje oczekiwania. Dobry jest ten rokalik?
No.
Nie jest twardy?
Mięciutki.
A ty wziąłeś tego przykrytego, to on pewnie będzie. Chociaż nie.
Mojego ukradłaś mięciutkiego. Bo wam owoce powlatują.
Okej, szczerze, smak mango
Zgaście światło.
Jestem przyzwyczajony, że ten smak jest po prostu chujowy.
Trudno, flight.
Natomiast szczerze, doktor. Oetker Słodka Chwila Mango, Fiona i Shrek to jest naprawdę dobry smak. Naprawdę się spodziewałem, że kisiel o smaku mango będzie gorszy na podstawie moich innych doświadczeń z podobnymi produktami, na przykład galaretką o smaku mango, ale ten jest naprawdę dobry. Czy ktoś chce spróbować kisiel o smaku mango tutaj jeszcze?
To za chwilę. Najpierw zrób testa.
No dobrze, dobrze. A ja sobie wezmę jeszcze łyżeczkę, taki dobry.
Czyli mango jednak dobry.
Dobry, faktycznie dobry. Zaskoczył mnie.
Daj Blago spróbować.
Blago, do you want to taste the mango one? Sure.
I przechodzimy do...
No ale zaczekaj, bo Blago musi mi oddać tutaj.
A, dobra, dobra.
Tutaj w ogóle zadbałem o taki detalizm artystyczny, robiąc ten zielony.
This one is better.
Okej, według Blago to jest lepsze niż ogrodowe owoce. Mamy tutaj ten. Możliwe, że jest to opinia, która nie jest subiektywna, ponieważ to Blago mieszał właśnie smak mango, więc możliwe, że po prostu dlatego mówię, że jest najlepszy. Tutaj można się przyjrzeć, zadbałem specjalnie o takie szrekowe detale na naszym kubku do ostatniego smaku, ponieważ ten smak, ja w ogóle pokażę je od góry w sumie. No, widzimy tutaj wszyscy. Ten zielony jest taki bardzo ogrowy, zgodzicie się ze mną, drodzy widzowie. Wygląda coś, co Shrek mógłby wydłubać z nosa w jednym z swoich filmów. Ale mam nadzieję, że to nie jest bazowane na tym, jeśli chodzi o skład i smak. No natomiast to jest smak winogrono, jabłko, przypominam, win ogr, ono. Jest to smak osła i Shreka, więc myślę, że też powinien być dobry, jak ich dynamika w serii filmów Shrek. Ten mieszałem ja, a ponieważ robiłem to ja, więc nie jest najlepiej wymieszany, są grudki, ale bon appetit. Nie jest zły. Nie jest w ogóle zły. Natomiast czegoś mi brakuje. Ten chamski smak zielonego jabłuszka jest wyczuwalny. Trochę jak kreatyna na przykład zielone jabłuszko. Podobny smak. To tak ktoś mi w ogóle kradnie mój produkt, ale spoko, wybaczam. Pamiętajcie, że dobrymi rzeczami trzeba się dzielić. Kurczę. Ten zielony to jest ciekawa sprawa. To ja zasięgam drugiej opinii właśnie. Nawet trzeciej, bo jeszcze Blago był. Właśnie Blago. Third one. This is the grape apple one. Tutaj trzecia opinia co mówi?
No jeszcze muszę trzeciego spróbować.
No dobra, ale na razie wnioski.
Nie ma, nie ma. Na końcowe muszę.
Mhm, rozumiem. No spoko.
This is the worst one.
The worst one.
<laughs>
No i ja się z tym zgadzam ogółem. Jest on najgorszy, ale nie jest też zły. I źle się bym czuł, dając go na ostatnie miejsce, bo też nie jest zły. No muszę jeszcze zrobić po jednej rundce. Napiję się wody, żeby oczyścić swoją paletę smaków.
Czerwony najlepszy zawsze.
Ale możesz mi go oddać, tutaj jeszcze nie skończyłem. Zaraz sobie go weźmiesz.
Definitely, I wouldn't buy this <laughs> to eat it again.
Any of them?
<laughs> Any of them.
Oh, you will learn to love it. Because babcia didn't made it for you. If babcia made it for you, then you would eat a shit ton of it. Okay.
Imagine you're hungry at home, you have nothing else to eat.
So I eat nothing.
You will eat this?
No, no, <laughs> no.
Okej, Blago właśnie powiedział, że wolałby zjeść nic niż zjeść kisiel. Ale no... Jestem miłosierny, więc mu to wybaczę. Blago w ogóle wygląda jak Mixon, gdyby miał czarne włosy. Kiedyś może to zobaczycie. Dobra, jeszcze jedna rundka. Przyniesiesz mi kartkę i długopis, bo ja sobie muszę zapisywać moje wnioski po każdym smaku.
Myszko, możesz je mówić na głos.
Nie, bo wtedy ich zapomnę.
Nie mam kartki, nie mam długopisu.
Masz krzyżówki moje. Dobrze, nieważne. Tak to jest mieć asystenta w tych czasach. Kurde, no, jeszcze jeden tutaj.
Czerwony najlepszy. A później mango i później zielony. Zielony jest najgorszy. Zielony nie ma smaku w ogóle prawie takiego żadnego, konkretnego. Jest taki bezpłciowy.
No przez to, że jest... No zgodzę się, no. Ale on nie jest zły.
Mango mnie trochę przeraża na początku, a później jest dobry w smaku.
Dobrze, no na razie czerwony, no, zielony.
Czy mogę już zjeść mój czerwony?
Daj mi jeszcze 2 minuty z kiślami, dobrze?
Ale już je wypróbowałeś, dałeś swoją recenzję.
Ja muszę spróbować jeszcze raz. Zielony to jest taki kisiel, co go możesz zdecydowanie zjeść najwięcej, bo jest jakby jest najmniej, myślę, że żygodajny w dużych ilościach. Mimo że kolor jest bardzo żygodajny. Dobrze. I na koniec spróbuję jeszcze raz mango.
Prawie lepszy od czerwonego, ale jest słaby posmak na końcu. Finalny werdykt jest taki. Numer 3. Niestety Shrek i Osioł. No nie jest to duet, który skradł moje serce tym razem. Ale wiem, że zrobił to już wiele razy wcześniej, więc mu odpuszczę tym razem. Numer 2. Shrek i Fiona. Zaskakująca pozycja, bo naprawdę myślałem, że będzie gorszy, ale popisali się. No i numer 1. Trio, które wszyscy znamy i kochamy. Kot, Osioł i Shrek. No Shrek 2 to jest najlepszy film w historii, a tutaj mamy jeszcze całą jego najfajniejszą obsadę. Tutaj jeszcze raz pokażemy wszystkie kolory. W ogóle Kinga zasugerowała, żebym je ułożył tak jak idą światła sygnalizacji. I jest to w sumie bardzo mądre. Z mojej strony to wszystko, a potem jeszcze zrobię recenzję kolejek, na których byłem, ale to już kiedy indziej.